Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku naszej serii Rodzina naukowo, gdzie rozmawiamy o rodzinie, tylko razem ze specjalistami z dziedziny psychologii, socjologii, ekonomii. I dzisiaj będziemy rozmawiać o temacie dzieci, relacji rodziców z dziećmi. I o tym będę rozmawiać z profesor Iwoną Taranowicz z Uniwersytetu Wrocławskiego.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry. Co się dzieje w głowie kobiety i mężczyzny, kiedy na świecie pojawia się ich dziecko?
Och, <laughs> trudno mi jest odpowiedzieć, co się dzieje w głowie, no bo to jest coś bardzo subiektywnego, natomiast na pewno jest to bardzo, bardzo duża zmiana, bardzo duża zmiana w ich życiu, ponieważ w tym momencie nie tylko spadają na nich różne obowiązki, ale przede wszystkim przejmują odpowiedzialność.
A jest jakaś recepta, jakaś jedna recepta na dobre wychowanie dziecka?
Och, myślę, że chyba jednak nie ma. Rodzice właśnie w takim momencie, jak Pani powiedziała, kiedy się to dziecko rodzi, chcieliby dostać taką receptę. Natomiast no, a dziecko wychowuje się w sumie nie tylko w tym momencie, kiedy my coś mówimy i świadomie staramy się go wychowywać, ale cały czas, tak, w różnych spontanicznych sytuacjach. Więc trudno jest te wszystkie sytuacje kontrolować, tak, przez rodziców, dlatego że dziecko się też w jakiś sposób tam wychowuje, czy przede wszystkim kształtuje, także kiedy jest świadkiem jakiejś sceny na ulicy, prawda, w sklepie, e, słyszy coś, co mówią sąsiedzi i tak dalej, tak? Także e, trudno tutaj wskazać jakąś jedną receptę, no po prostu w naj, największym stopniu i tak czy inaczej rodzice, czy właściwie dom rodzinny, czy rodzina oddziaływuje na dziecko i to, jak, jak wyglądają relacje w rodzinie także. Także no trudno odpowiedzieć, tak, na to, na to pytanie, dlatego że to bardzo wiele czynników na to ma wpływ. Zwłaszcza że to jest proces pewien, tak? Proces, który jest dynamiczny, inaczej się wychowuje małe dziecko, on ma, ma inne potrzeby, inne problemy się pojawiają, kiedy to dziecko jest większe, kiedy zaczyna dorastać. Także są tacy rodzice, którzy świetnie sobie radzą z małymi dziećmi, są świetnymi rodzicami małych dzieci, a już trudniej, kiedy ono dorasta i odwrotnie, tak, na przykład. Nie, nie, są, sama znam takie osoby, które mówią, że nie lubią specjalnie małych dzieci i już by chciały, żeby te, te dzieci ich były takimi partnerami trochę do rozmowy, bo będzie im łatwiej.
Więc to jest po prostu pewien proces i jednocześnie oczywiście sami rodzice dojrzewają przecież, tak? Uczą się wielu, być może pojawia się drugie dziecko, oni już mają doświadczenie z pierwszym dzieckiem, więc to jest coś bardzo złożonego.
No właśnie, a jak być rodzicem dziecka dorosłego? Co się zmienia, kiedy dziecko staje się dorosłe w tym naszym rodzicielstwie?
Och, to jest też dosyć istotna zmiana, dlatego że w tym momencie, oczywiście to jest cały czas dziecko, ale w tym momencie trzeba jakby zaakceptować, że to jest dorosły człowiek i ta relacja trochę się zmienia z takiej relacji rodzic-dziecko na relację dorosły-dorosły, tak? Czyli kogoś, kto ma prawo do autonomicznych decyzji i ma prawo do jakby swoich wyborów właśnie, do jakby swojego także poglądu na świat. I ta relacja jest relacją, w tym momencie jakby zmienia się bardziej na relację równorzędnych partnerów, bo relacja rodzic-dziecko nie jest jednak nie jest relacją równorzędnych partnerów, prawda? Oczywiście, że nawet jeżeli dziecko jest dorosłe, to zawsze to będzie relacja rodzic-dziecko, tak? Ale jednak jakby ona jest już inna trochę.
Wiemy, co rodzicielstwo daje dzieciom, wiadomo, a co rodzicielstwo daje rodzicom?
Mhm. To, co przede wszystkim rodzicom daje, to niepowtarzalną z nikim innym więź. Tak? To jest taka więź, która jest nieporównywalna z żadną inną. I to, co jest także ważne, to jest to, że to jest więź, która jest, która pozostaje na zawsze, tak? Ona, jej nie można zerwać. Oczywiście znamy tę sytuację, kiedy powiedzmy, no ktoś oddaje dziecko do adopcji z różnych względów, czy, czy jest pozbawiany praw rodzicielskich, ale tutaj o tym w sumie jakby nie mówimy, bo też nie, wcale nie wiemy, czy w takiej sytuacji gdzieś powiedzmy ten rodzic, nawet jeżeli jest pozbawiony praw rodzice, rodzicielskich, gdzieś jakby nie czuje tej więzi z dzieckiem. No, to jest jakby inna sprawa, ale powiedzmy zostawiamy to. To jest więź jedyna w swoim rodzaju. I e, jakby oczywiście relacje rodziców z dziećmi zmieniają się na przestrzeni czasu. To, je, to nie jest cały czas tak samo, tak? I powiedzmy, że a, kiedyś dziecko było przede wszystkim na przykład postrzegane w kategoriach kogoś, kto przedłuży ród na przykład, tak?
Co jest jakby tutaj kontynuacją naszej linii, moim następcą, moim dziedzicem, tak? Czy też powiedzmy dziecko też było jakby ważnym takim trochę zasobem ekonomicznym, bo jakby w czasach jakby feudalnych, przedprzemysłowych i więcej, im więcej rąk w ogóle do pracy, czy im więcej osób, no to powiedzmy też więcej możliwości, czy to jakby zasób taki, to co, coś takiego, co, co nazywamy dzisiaj kapitałem ludzkim, powiedzmy, tak? Natomiast współcześnie, już jakby z socjologicznego punktu widzenia też, to, to, to dziecko staje się wartością bezcenną, tak? Proszę zauważyć, że wcześniej mamy takie powiedzenie właśnie Bóg dał, Bóg wziął, tak? Często rodzice czy dorośli a, też tak podchodzili na przykład do śmierci dziecka, a, yy, no bo powiedzmy nie mieli, nie mieli możliwości zadbania tak jak teraz. Natomiast teraz dziecko staje się wartością bezcenną. Dlaczego? Dlatego, że ono daje właśnie jakby taką bezcenną więź emocjonalną. Tak? To jest właściwie tak naprawdę w świecie współczesnym jedyna osoba, która <laughs> będzie nas zawsze kochać, która, którą my zawsze będziemy kochać, niezależnie od tego, że ta miłość jest bardzo trudna i bardzo złożona. Sami Państwo na pewno macie rodziców i wiecie, że to wcale nie wygląda tak landrynkowo, tak? Jak, i że często się wściekamy na rodziców i rodzice się wściekają na dziecko, tak? Tak zgodnie z takim, z takim, taką właśnie trudno mi powiedzieć, dowcipem. Jeżeli dziecko jest takie malutkie, jest niemowlaczkiem i rodzic obcałowuje to dziecko i mówi, żeby zjadł to dziecko po prostu z tej miłości, z tego, a później jak ono jest już takie duże, jest nastolatkiem, to sobie myśli, dlaczego tego nie zrobiłem, tak? Więc to jest oczywiście bardzo złożona i trudna więź, więc jeżeli mówię tutaj o tej emocji, tak, to proszę zauważyć, że nie używam słowa miłość w takim pozytywnym znaczeniu, bo to są emocje różne, tak? Ale to jest właśnie bardzo silnie wiążące.
Dlaczego według pani profesor teraz chcemy mieć mniej dzieci? Dlaczego trochę się boimy tego i jak temu trochę zaradzić w tym naszym dzisiejszym społeczeństwie?
Dlatego, że dzieci się też ma i rodzina się zakłada w określonych warunkach społeczno-kulturowych, tak? I w dzisiejszych warunkach Wychowanie dziecka, przy, przygotowanie do dorosłego życia, tak, bo właściwie zadaniem rodziców jest przygotowanie dziecka do samodzielności, tak, i wyposażenie jakby w takie zasoby, żeby ono sobie jak najlepiej poradziło. Ale to jakby wiemy wszyscy, ale to jest też tak, że rodzic stara się dziecko wyposażyć w, w takie umiejętności, aby ono nie tylko dało sobie radę w życiu, ale jakby zadaniem rodzica jest też zapewnienie temu dziecku jak najlepszego startu w tym życiu, tak? Czyli żeby ono też osiągnęło jak najlepszą pozycję w tym życiu. I teraz współcześnie po to, żeby temu to dziecku to dać, to trzeba bardzo dużo w nie zainwestować. Bo proszę zauważyć, że już nie wystarczy zwykłe dziedziczenie proste, tak? Czyli nawet jeżeli ktoś, powiedzmy, jest lekarzem, to nie może po prostu przekazać dziecku gabinetu czy szpitala. To dziecko musi zdobyć dyplom lekarza, prawda? Czyli ono musi skończyć te studia, czyli ono musi mieć e, umiejętność, tak? Być zdolne do tego. Czyli trzeba w to dziecko zainwestować. Nie wystarczy już, powiedzmy, je nakarmić, odziać, prawda? Dbać, żeby, nie wiem, nie zachorowało gdzieś, tak? Czy, czy dbać o to, żeby ono, jak zachoruje, żeby wyzdrowiało. To jest inwestycja znacznie bardziej mm, kosztowna z jednej strony, ekonomicznie, ale nie tylko, bo proszę zobaczyć, że na przykład trzeba zadbać, żeby to dziecko miało proste zęby. Nie wystarczy takie, jak ono się urodziło, z jakimi zębami, tak? To nie jest, to nie jest coś, co jest widzimisię rodziców tylko, tylko takie są właściwie oczekiwania, tak? Czyli żeby ono zadbało, żeby dziecko nie miało platfusa, miało prosty kręgosłup, prawda? Czyli trzeba je, powiedzmy, wysłać na rehabilitację, że w tej chwili także nie do końca wystarczy, że ono na przykład skończy studia, prawda? Bo proszę zobaczyć, jak wiele młodych osób kończy studia, w związku z czym dyplom wyższej uczelni nie jest też taką kartą przetargową, a na rynku tak bardzo konkurencyjnym, jaki jest w tej chwili, tak? Bo rynek pracy w ogóle jest konkurencyjny, nie mówiąc już o tym, że to dziecko musi mieć też taką umiejętność dzisiaj jakby nabywania nowych kompetencji, dostosowywania się. Świat się bardzo szybko zmienia. To wymaga także właśnie jakby takiej wyposażenia dziecka w jeszcze inne umiejętności, prawda? Radzenia sobie, rozwijania się. To wymaga nie tylko nakładów ekonomicznych, ale też takich nakładów czasowych, nakładów jakby zaangażowania emocjonalnego, bo też jakby oczekiwania czy wymogi dotyczące tego, jak należy wychowywać dziecko, są też inne, tak? Czyli powiedzmy, jeżeli no wiemy na przykład, że w tej chwili nie wolno zostawiać dziecka do, bodaj w Polsce do siódmego roku życia bez opieki, tak? Ale przecież ja na przykład, jak byłam mała, to bawiłam się poza domem, mając trzy, czy cztery, czy pięć, czy sześć lat i to było normalne. Mało tego, tutaj proszę, myślę, że jeśli Państwo się zapytacie swoich rodziców, czy zwłaszcza swoich dziadków, to też przyznają mi rację, że w sytuacji, kiedy matka wyszłaby na to podwórko i siedziała z tym dzieckiem, prawda, patrząc jak ono się bawi, to w opinii pozostałych matek byłaby matką, która nic nie robi, która po prostu lekceważy tak naprawdę swoje obowiązki, bo ona powinna w tym czasie gotować obiad, sprzątać, inne rzeczy robić, tak? Czyli nasze wyobrażenie o tym, jak wyglądało dzieciństwo kiedyś, jest tak naprawdę fałszywe, tak? Nasze wyobrażenie o tym, jak to rodzice poświęcali dzieciom kiedyś czas, jest kompletnie niezgodne z prawdą, dlatego że rodzice, matka na przykład miała cały czas coś do roboty, tak? Ona nie miała czasu na to, żeby siedzieć z dzieckiem, mu tłumaczyć, rozmawiać, wysłuchiwać i tak dalej, tak? Natomiast w tej chwili to jest jedna z podstaw wychowywania dziecka, ponieważ jakby rzeczywistość, w której żyjemy, tego wymaga. Czyli jedną z takich kompetencji cywilizacyjnych, które jakby te, ci przyszli dorośli powinni mieć, to jest taka umiejętność na przykład zarządzania emocjami, czy zarządzania jakby sobą, tak? Jakby swoją biografią. Czyli trzeba dziecko do tego przygotować, a więc właśnie trzeba mieć ten czas na to, żeby zauważyć, co się z dzieckiem dzieje na przykład, prawda? Bo te również są innego typu zagrożenia, oprócz jakby tradycyjnych zagrożeń wchodzą nowego typu zagrożenia, prawda? Związane chociażby z korzystaniem z internetu, czy z substancjami psychoaktywnymi i tak dalej. I rodzic także musi jakby tutaj mieć pewne kompetencje, być wyczulony, mieć czas na to, żeby móc na tyle uważnie się temu dziecku cały czas przyglądać, żeby to dostrzec, żeby mieć czas na to, żeby z nim porozmawiać. On nie może powiedzieć, mam teraz pięć minut, to ja porozmawiam z dzieckiem i zobaczę, co się z nim dzieje, bo to jest zbyt krótko, tak? Bo dziecko musi mieć czas, żeby to dziecko się na przykład otworzyło, żeby zaczęło mówić o czymś, co bardzo głęboko gdzieś skrywa. Więc A jednocześnie proszę zauważyć, że rodzic funkcjonuje też w tym samym świecie bardzo wymagającym, tak, na bardzo wymagającym rynku pracy i tak dalej. Więc to też powoduje, że ludzie ograniczają liczbę dzieci, tak? Dlatego że to jest trudno je, mieć czas dla wszystkich tych dzieci, zwłaszcza że jeżeli one są w innym wieku, to każde z nich ma też inne potrzeby trochę, innego typu problemy, na które trzeba zareagować. I, y, a więc jakby to, że w tej chwili jakby to, takim zadaniem rodziców jest wychowanie dziecka tak zwanej wysokiej jakości, tak? Czyli takiego dziecka, które jest no właśnie jakby zdrowe, ma proste zęby, prawda, prosty kręgosłup i cały czas jakby te różne wady są korygowane, jest dobrze wyedukowane, prawda, ale oprócz tego też na przykład posiada różne inne kompetencje, umie rozwijać swoje hobby, ma zainteresowania i tak dalej. To wymaga bardzo dużo uwagi, czasu, zaangażowania i pieniędzy od rodziców. I to jest tak naprawdę ta przyczyna. To nie jest tylko kwestia finansowa.
A czy da się jakoś temu zaradzić? Czy rodzice mogą jakoś znaleźć jakieś rozwiązanie? Na przykład jak chcą mieć więcej dzieci, a na przykład ograniczają ich te warunki, czy finansowe, czy społeczne.
Mhm. No, <laughs> myślę, że, <laughs> że pewnie tak. To jest, no to, to, to albo jest tak, że ktoś ma bardzo dużo pieniędzy i wynajmuje nianie, opiekunki i tak dalej, i kogoś, kto sprząta dom, prawda, i prowadzi dom i wtedy już powiedzmy rodzice nie muszą tym się zajmować i mają czas na dziecko i na to, żeby z nim wyjechać i wyjść i tak dalej. No albo powiedzmy, że jest to, no nie wiem, jedno z rodziców decyduje się na to, żeby nie pracować i, i być z, z dziećmi w domu, tak? Tutaj nie ma jednej oczywiście recepty na to. No to jest oczywiście zawsze wybór samych, samych młodych ludzi, tak? I, i e, oni mogą temu podołać w jakiś tam sposób. To jest też kwestia, bo to jest też dosyć złożone, bo to jest też zależne od takiej szerszej sieci wsparcia, tak? Czyli na przykład, zresztą to wszyscy, którzy mają małe dzieci, wiedzą doskonale, że bez pomocy dziadków jest trudno, prawda? Czyli w sytuacji, kiedy ktoś ma właśnie jakby taką rozbudowaną też sieć takiego nieformalnego wsparcia, też jest łatwiej, tak? Chociaż nikt nie zastąpi oczywiście rodziców, więc Ja nie mam tutaj jakiejś takiej prostej recepty, której, której mogłabym powiedzieć, że co należy zrobić, żeby móc mieć wiele dzieci i przygotować je do tej samodzielności w dzisiejszym świecie. Tu nie ma żadnej prostej recepty. No to każdy sam musi sobie odpowiedzieć na pytanie, tak, czy, czy daje radę, tak, czy, bo, bo to jest kwestia, to, to rodzice wychowują dzieci, czyli oni muszą mieć to poczucie, że dadzą sobie z tym radę.
A jeszcze chciałam mm, troszkę wrócić do tego tematu tych zagrożeń, które się pojawiły w związku z dziećmi.
Mhm.
Czyli właśnie jakie to są zagrożenia, yy, których może wcześniej nie było?
To są te zagrożenia takie, jakby, które się natychmiast nasuwają, tak? O których się dużo mówi w tej chwili, czyli te nowe technologie chociażby. No technologie, no to są tylko technologie, one, one, one są zarówno dobre, jak i złe, tak jak wszystko mogą nieść coś, czyli mamy kompendium wiedzy i możemy się kontaktować z bliskimi i możemy sobie także w internecie budować sieci wsparcia i tak dalej. No ale też oczywiście e, niosą pewne zagrożenia, tak? Tak to po prostu jest, tak? To, to, to nie jest nic tylko dobre albo tylko złe. Więc to jest, to zagrożenie wynika też jakby z tego, że rodzice sami, oni nie mogą przekazać swoim dzieciom tak do końca swoich doświadczeń, tak? Dlatego, że oni nie, nie, nie żyli w takim świecie, także w dużym stopniu, tak, nie mieli tego.
Nie mieli tego.
Więc oni w dużym stopniu nie znają tych zagrożeń, nie mogą sięgać do swoich doświadczeń, swojej wiedzy. Muszą tutaj korzystać w dużym stopniu z wiedzy eksperckiej. Jednocześnie to jest też tak, że ten świat bardzo przyspiesza, w związku z czym jakby te, te różne zagrożenia, tak jak strony nowe, one się cały czas pojawiają. Więc to jest, to jest to jakby główne zagrożenie. Myślę, że wiele rodziców się tego obawia i stara się na przykład ograniczyć tam dostęp do komputera, w jakiś sposób kontrolować to dziecko. Ale to właśnie tutaj nawiązując do tych obciążeń rodzica związanych z wychowaniem dziecka i przygotowaniem do tej samodzielności, właśnie dlaczego rodzice mają mniej dzieci. No właśnie, między innymi po to, żeby dziecko jakby nauczyć czy przygotować, w jaki sposób ma korzystać a, z tych stron, czy poruszać się w tym świecie wirtualnym.
To jednak trzeba się w to dosyć mocno zaangażować, tak? Samemu poznać chociażby trochę. To się nie dzieje tak od sobie, prawda? Czyli mieć trzeba czas, trzeba rzeczywiście spędzać czasem, dużo czasu z dzieckiem, żeby spróbować mu te podstawowe zasady, bo my nie jesteśmy w stanie przecież dziecka jakby nauczyć ochrony przed każdego typu zagrożeniem, które można spotkać w życiu, prawda? Bo tego się nie da, tylko trzeba nauczyć dziecko umiejętności pewnego rozpoznawania zagrożeń i tak dalej, tak? Więc to jest jakby nowy typ zagrożeń, jak również jakby te substancje psychoaktywne i to jest też pewien, pewne wyzwanie dla rodziców, dlatego że rodzice znają tradycyjne substancje psychoaktywne w postaci chociażby alkoholu, w związku z czym są w stanie, korzystając z własnej wiedzy i doświadczeń, w jakiś sposób dziecko przygotować do tego, żeby ono jakby spożywało alkohol, ale w taki sposób kontrolowalny, tak? Bo wiedzą, jak to zrobić. Natomiast jeżeli chodzi o różne inne substancje psychoaktywne, no to, to często czują się po prostu bezradni, bo nie mają wiedzy, nie mogą korzystać z własnego doświadczenia, nie ma jeszcze jakby wypracowanych wzorów, przynajmniej w, tych, w tym pokoleniu, jak korzystać z tego typu substancji w sposób kontrolowany, takich, żeby one nie wyrządziły nam krzywdy, tak? Więc to są jakby takie podstawowe, podstawowe może zagrożenia nowe, które tutaj mi przychodzą do głowy, ale to jest też, jak już powiedziałam, są nowe jakby też inne umiejętności konieczne związane z właśnie taką umiejętnością takiego trochę za- zarządzania sobą, tak? To jest inny świat zupełnie niż był. To jest też kwestia tego, że mamy oprócz tego, o czym powiedziałam, rzeczywistość, w której jest nakład, natłok różnych informacji. Jednocześnie wszystkie te informacje, one mają, hmm, można powiedzieć, taki sam stempel ważności, tak? Czy jak zaglądamy do internetu, to trudno jest rozpoznać, które są wiarygodne, które nie, prawda? To jest też coś, co jest, stanowi potężne wyzwanie. Dla nas wszystkich zresztą, bo w tej chwili nie ma nikogo, kto byłby ekspertem, kto miałby wiedzę pozwalającą swobodnie się w tej świecie informacji poruszać i umieć rozróżnić, co jest fałszem, a co nie. A wiemy, bo teraz też żyjemy w takim świecie, kiedy fake newsów na przykład, prawda?
A więc to jest też taka umiejętność obrony siebie, umiejętność jakby odczytywania tych, tych, też tych informacji, a żeby nie dać się zmanipulować na przykład, tak? Żeby nie paść ofiarą różnych, e, różnych osób czy różnych informacji. To jest też ważna umiejętność i to też jest jakiś rodzaj zagrożenia, ale tutaj bym powiedziała, że tu sami rodzice mogą w jakimś takim bardzo podstawowym zakresie przygotować. Natomiast jest to kwestia raczej może edukacji e, i umiejętności zwraca-, zwracania uwagi na, na co, co tu jest czymś takim, co może mnie, mnie przekonać, tak? A tutaj rola rodziców w tym zakresie trochę maleje niestety, albo stety, no trudno to powiedzieć, ocenić jednocześnie. To też jest duże wyzwanie, żeby mm, e, nauczyć dziecko jakby takim, w tym, w tym świecie bardzo złożonym, przyspieszającym bardzo gwałtownie, z o, ogromną ilością informacji, y, y, umieć funkcjonować, tak? A, mm, i radzić sobie z tym zalewem i tak dalej.
Bardzo dziękuję za tę krótką rozmowę i myślę, że parę istotnych wskazówek, które przydadzą się rodzicom. A ja z kolei zapraszam na kolejne odcinki naszej serii.